Za chwilę usłyszysz prowadzenie medytacji zwanej medytacją światła. Medytacja ta jest inspirowana książką Christophera Germera Uważna droga do samowspółczucia. Poprowadzi ją dla Ciebie Marta Markocka-Pepol, nauczycielka medytacji uważności i współczucia, autorka strony Wasza Uważność, Mindfulness i Compassion, prowadzonej pod adresem mindfulness.olsztyn.pl oraz na Facebooku. Zapal świecę i postaw ją przed sobą. Usiądź wygodnie, wyprostuj plecy i weź kilka głębokich, relaksujących oddechów. Poprzyglądaj się przez chwilę świecy i światłu, jakie z niej bije. A teraz łagodnie zamknij oczy. Zwizualizuj sobie światło świecy w okolicy swojego serca jako ogień albo łunę światła. Pozwól, by z tego miejsca Twoje światło świeciło we wszystkich kierunkach. Utrzymuj uwagę na swoim sercu, tak by cały czas czuć w tym miejscu łagodne światło. Jeśli chcesz, możesz od czasu do czasu otwierać oczy, a potem z powrotem je zamykać i przenosić obraz płomienia do swojego serca.
Za każdym razem, gdy Twoja uwaga będzie uciekać, przywracaj ją łagodnie do płomienia, który rozświetla teraz Twoje serce. A teraz zacznij powoli przesuwać światło z okolicy serca na inne rejony Twojego ciała. Jeśli czujesz gdzieś w ciele ból albo dyskomfort, pobądź tam ze światłem nieco dłużej, zanim powędrujesz dalej. Najpierw wprowadź światło do swojej głowy. Niech rozświetli Twój mózg i całą głowę od środka. A teraz powędruj ze światłem w dół, w stronę serca, a potem również do ramion i dłoni, lewej i prawej. Łagodnie wróć ze światłem do serca, a potem przesuń je w dół, do tułowia, brzucha, miednicy, a następnie do nóg i do stóp, prawej i lewej. Wróć teraz łagodnie światłem do serca. Jeśli przeżywasz właśnie jakiś ból emocjonalny, pozwól, by związany z nim dyskomfort był tam przez cały czas, podczas gdy ty będziesz napełniać to miejsce światłem.
A teraz pozwól światłu rozpromienić się na zewnątrz Twojego ciała, tak by objęło również inne osoby w tym pomieszczeniu, w całym budynku, w całym kraju i na całym świecie. Zwizualizuj sobie siebie i całe Twoje otoczenie rozświetlone ciepłym, energetycznym światłem. Gdy poczujesz gotowość do tego, by zakończyć tę medytację, powoli i łagodnie otwórz oczy i pamiętaj, że nosisz w sobie to światło codziennie i na zawsze.